Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 5 saszetek z nowej kolekcji Topps Premier League sezon 2026. Zanim zaczniemy, przypominam, zakupy robimy w sklepie krakenshop.pl. Macie kod rabatowy LUKASZM10 do wykorzystania, 10% rabatu u chłopaków w sklepie. I moi kochani, chciałbym wrócić do tych dwóch kart, które trafiłem z całego boksa, którego dostałem właśnie ze sklepu Kraken Shop. Okazuje się, że numerki są. Ciężko je zauważyć, ale są. To są dwie karty paralel numerowane. No i tu mamy dość niski limit. Joelinton z Newcastle 2 na 50. Szukałem, ale nie mogłem znaleźć na filmie, a jednak jest numerek, tylko tak dość mocno ukryty. Trzeba się dobrze przyjrzeć, żeby go zobaczyć. 2 na 50 Joelinton, a tutaj Guido Rodriguez 122 na 399. Takie dwa limity z boksa trafiłem. No i jestem ciekaw, co ciekawego będzie dzisiaj w tych pięciu saszetkach. Także startujemy. Bardzo fajna kolekcja. Dajcie znać, kto z Was też będzie ją zbierał, kto jest fanem Premier League. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy ktoś z moich widzów trafi autograf, bo można również autografy trafiać w tych saszetkach. No i popatrzmy, kto nam tutaj wpadł. Anthony Patterson, jest to karta rookie z Sunderlandu. Następnie Gabriel Martinelli, Arsenal. No i mamy ładną kartę Taiwo Awoniyi, Pro Precision z Nottingham Forest. Następnie Ian Wright z Arsenalu, legenda. Kolejna karta to Lucas Bergvall, Generation Now z Tottenhamu. No i mamy kartę Chrome, Topps Chrome, Chrome King Andy Cole w koszulce Newcastle. Piękne są te karty. Dużo grubsze aniżeli pozostałe. Może tego tak nie widać, ale jest różnica. I kto jeszcze nam tutaj wpadł? Niebieski Semedo z Wolverhampton. Dalej Ryan Yates z Nottingham Forest i Lisandro Martinez, Manchester United.
Mamy drugą saszetkę. I tutaj jest Aaron Wan Bissaka z West Hamu. Następnie James Trafford z Burnley. James Tarkowski, Everton. Levi Colwill z Chelsea. Beto z Evertonu, Pro Precision. Dwójka zawodników z Brentford, Collins i Vandenberg. Breakthrough Baller, Luis Guilherme. No i mamy limicik. Tym razem już wiem, że to jest limit 12 na 499, czyli chyba ten najwyższy limit to jest. Dobrze patrzę? Tak, 499. Czyli to jest raczej najwyższy limit. Do tego Emiliano Martinez z Aston Villa i Romain Esse z Crystal Palace. Saszetka numer 3. Vandenberg, tu jest właśnie ta karta podstawowa. Alex Iwobi, Sven Botman i karta specjalna Josh Brownhill z Burnley Pro Precision. Do tego mamy Ndiaye Generation Now. To jest chyba Everton. Tak, Everton. Full Force Mikey Moore z Tottenhamu. I mamy kolejną kartę Chrom. Adam Smith z Bournemouth. Adam Smith. Do tego niebieski Lisandro Martinez z Manchesteru United i Ait Nouri z Wolverhampton. Poprawiliście mnie tam ostatnio, tak, on przeszedł do Manchesteru City. Saszetka numer 4 dzisiaj. Maximilian Kilman, następnie Bashir Humphreys, Beto, Neto, same podobne nazwiska, Danny Welbeck z Brighton, Pro Precision, Generation Now, Rodrigo Muniz i to jest zawodnik Fulham.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale Fulham ma karty, gdzie jest zawodnik taki dużo większy z twarzą aż do tułowia, a pozostałe karty gdzieś tam zawodnicy są w całości. Jimmy Floyd Hasselbaink. Mamy Leeds United i to jest legenda tego klubu. No proszę, mamy kartę Gold Lion, Mohamed Salah. Wcześniej trafiłem w boksie tego zawodnika z Nottingham Forest, Morgan Gibbs-White, a tym razem jest Mohamed Salah. I ostatnia karta to Amadou Onana z Aston Villa. I zostaje nam jedna saszetka jeszcze. Sasha Lukic z Fulham. Dalej Mikey Moore z Tottenhamu. Headliners Jacob Murphy, Newcastle. Kevin Doyle, Wolverhampton, Retro Treats. Do tego mamy Boubacara Kamare, Generation Now Aston Villa. I karta Chrome King Didier Drogba z Chelsea. Pięknie. I trzy ostatnie karty. Jack Hinshelwood z Brighton, Konate Liverpool i Matty Cash. Mamy Polaka, Aston Villa. Tak więc, moi kochani, no bardzo fajne trafy. Mamy karty Chrome King w liczbie 3 sztuki. Do tego udało się trafić limit 499 Jean-Paul Van Hecke. No i myślę tutaj ta najlepsza karta Gold Lion Mohamed Salah z Liverpoolu. Także czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszych trafów. Przypominam, zakupy robimy w sklepie krakenshop.pl. Macie kod rabatowy do wykorzystania LukaszM10 na zakupy, także naprawdę się opłaca, tym bardziej, że saszetki no tanie nie są, 18 zł, więc przy większym zakupie opłaca się. 10% macie rabatu. Także to tyle, moi kochani. Dziękuję za oglądanie odcinka, pozdrawiam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!